No cześć! Dzisiaj zaczniemy sobie od tego, że pokażę Wam mój szal, który się tutaj przewijał już chyba od pół roku. Jest to jeden z tych projektów, które zaczęłam, ale które są takie, można powiedzieć, bardzo monotonne. I zaczęłam go w sumie latem, więc nie był to też taki super moment na to, żeby dziergać szal. No i wydziergałam dość spory kawałek, a później jakoś tak go odłożyłam, wzięłam się za inne projekty. No i ten szal leżał, leżał, leżał. <laughs> Motywacja do niego po prostu totalnie, totalnie zniknęła. Wiecie, jak dziergasz jakiś taki projekt, który jest nowy, masz nowe włóczki, to po prostu aż ci się chce i już wiesz, że będziesz to zaraz nosić i no jest taki pewien rodzaj ekscytacji <laughs> i po prostu wtedy e, aż ręce same suną po tych drutach i, i po prostu chce się. A jakoś z tym projektem, przez to, że on tyle czasu czekał sobie w tym koszu gdzieś na dnie w ogóle, no to e, ta motywacja po prostu zniknęła. Po takim czasie mam wrażenie, że też e, jakby mam już inną wizję, e, co innego mi się chce. Już mam takie poczucie, że nawet włóczkę bym wybrała w innym kolorze, <laughs> ale wydaje mi się, że, że to jest normalne. Po prostu ten szal za długo leżał. W tym roku właśnie postanowiłam e, postawić troszeczkę na e, poprawieniu mojego zorganizowania. To stwierdziłam, że takim pierwszym krokiem będzie właśnie e, albo sprucie, albo dokończenie tych wszystkich takich zalegających projektów. No i na pierwszy rzut wzięłam sobie właśnie ten Berlin Scarf. Stwierdziłam, że jego nie będę pruć, że na pewno chcę go skończyć, bo myślę, że ten szal jest naprawdę przepiękny i że pewnie jak już zacznę go nosić, to, to będę lubiła ten kolor. Generalnie on się mi podoba, ale jakoś tak ostatnio chyba mniej się lubię z takim białym kolorem po prostu. Bardziej jakoś wybieram mm, albo właśnie jakieś takie ciemniejsze kolory, e, albo jakieś po prostu takie totalnie inne niż typowo biały. A jeszcze ta biel jest taka troszeczkę gdzieś tam wpadająca w takie ecru, no bo to jest kolor taki bardziej naturalny i rzadko właśnie ten biały jest taki totalnie biały. Mm, oczywiście on wygląda naprawdę przepięknie, to jest po prostu taka istna chmurka. To, jakie on ma włoski i jaki on jest taki delikatny w splocie, no to mi się wydaje, że to pięknie wygląda właśnie w tym białym kolorze. No ale jakoś tak, wiecie, <laughs> jak już coś leżało, to, to już po prostu Zmienia ci się wizja i generalnie ty się też trochę zmieniasz pod wpływem czasu, no i czasami po prostu już y, chce się czegoś innego. No i co? No i ja już praktycznie dzięki tym moim postanowieniom skończyłam ten szal. E, chyba najtrudniejsze dla mnie było zrobienie tych wszystkich tutaj paluszków fruwających, <laughs> które można powiedzieć, że robią wrażenie, ale wykończenie dziesięciu takich paluszków z jednej i z drugiej strony, no trzeba trochę do tego cierpliwości, a ja mam wrażenie, że jestem właśnie z tych osób, które tej cierpliwości wbrew pozorom nie mają tak dużo. Często się właśnie mówi, że jak dziergasz na drutach, to na pewno masz mnóstwo cierpliwości. Mi się wydaje, że nie do końca tak jest, że bardziej się liczy taki zapał, że po prostu chcesz coś mieć i po prostu czasami ci to już wchodzi w nawyk, takie dzierganie po prostu prawych oczek. Ja na przykład często y, jak dziergałam przy serialach i później miałam oglądać serial bez dziergania, no to łapałam się na tym, że brakuje mi tego ruchu rąk po prostu, że nie wiem, co mam ze sobą zrobić, bo nie dziergam, no nie? No ale robienie tych paluszków wymagało ode mnie naprawdę dużo, dużo <laughs> cierpliwości. Jak samo dzierganie na okrągło tak bardzo nie było dla mnie e, nużące. No wiadomo, jest tutaj bardzo dużo tych prawych oczek, e, jest bardzo też długi ten szal, więc troszeczkę jest tego dziergania. To dzierganie jest takie, można powiedzieć, monotonne, e, ale jeszcze robienie takiego morza prawych oczek mi aż tak bardzo nie przeszkadza, co właśnie takie detale, wiecie, właśnie guziczki, jakieś takie paluszki, no to wymaga dużo takiego <laughs> zawzięcia i cierpliwości, a ja mam wrażenie, jak mi się czegoś nie chce robić, no to ja potrafię wymyślić sobie mnóstwo rzeczy, nagle muszę pięć razy zerknąć w telefon, nagle muszę, wiecie, coś zrobić, wstać, bo po prostu nie chce mi się tego robić. <laughs> Coś takiego miałam z tym szalem. Tutaj mam skończone pa- te paluszki, a z tej drugiej strony ja te paluszki jakby skończyłam, ale mam tutaj kilka tych paluszków takich nie, jakby niedokończonych, bo zamierzam je właśnie troszeczkę wydłużyć, coś bardziej jak te, żeby one były, bo jednak bardziej mi się podobają właśnie takie dłuższe. Tamte właśnie też troszeczkę wydłużałam. Ja e, Jak robiłam te paluszki, to nie bardzo je mierzyłam, tylko robiłam je troszkę tak na oko. No i stwierdziłam, że te kilka tych paluszków po prostu jeszcze sobie zostawię do wydłużenia, bo jednak wyglądają one lepiej, jak są takie długie, fruwające, takie wiecie. Jestem też ciekawa, jak będzie wyglądał ten szal właśnie po zablokowaniu, bo no wydaje mi się, że on się troszkę wydłuży, bo to jest właśnie włóczka Worsted Alpaca od Sandnes Garn. No i wydaje mi się, że ona pod wpływem tego ciężaru i tak dalej powinna się troszeczkę wydłużyć, ale na pewno dam Wam znać, jak będzie. I jestem właśnie też ciekawa, czy te paluszki jeszcze się wydłużą, czy będą tak jak są. Pokażę Wam mniej więcej, jak on na mnie wygląda. <laughs> Ale wiecie, mówi się, że o, postanowienia, po co robić postanowienia, przecież możesz y, sobie rzeczy wprowadzać przez cały rok i generalnie po co te całe postanowienia, ale wydaje mi się, że zawsze najbardziej krytykują wszyscy ci, którzy czegoś nie robią, a ci, którzy robią, po prostu nie krytykują. I zawsze jak czegoś nie robisz, to masz na to milion wymówek i właśnie pojawia się taka jakby, może nie tyle krytyka, co właśnie takie mówienie, że o, przecież możesz postanowienia wprowadzać cały rok, dlaczego to robić w styczniu, że styczeń to nie jest w ogóle dobry moment na postanowienia. Ale mi się wydaje, że takie postanowienia są właśnie na cały rok, a niekoniecznie, że musisz wszystko już teraz w styczniu wprowadzać, że czasami są to bardziej też takie właśnie inspiracje, taki mały challenge, żeby sobie coś wprowadzić do tego swojego życia, żeby sobie jakieś swoje cechy, nie wiem, poprawić, żeby delikatnie sobie coś po prostu wprowadzić, nie jakoś totalnie zmieniać swoje życie. I mi się wydaje, że dzięki temu, <laughs> tylko dzięki temu skończyłam ten szal. I myślę, że jest to też dla mnie taka troszeczkę nauka, żeby właśnie jednak pilnować tego, żeby nie odkładać tych projektów, bo później ja totalnie tracę zapał na to, żeby taki projekt skończyć. No ale myślę, że już niedługo, że już siądę do tego przez może jeden wieczór, wydłużę te paluszki i już będzie to po prostu gotowe, bo no nie pytajcie, <laughs> jak ja już to długo robię, przez to, że nie mam właśnie tej cierpliwości, a też postanowiłam sobie, że nie sięgam po inne projekty, póki tego nie skończę, bo wiem, że gdybym sięgała po te inne projekty, to po prostu Nigdy bym tego nie skończyła, bo wciągnęłoby mnie coś innego, a to dalej by leżało. No a chcę już po prostu też zacząć nosić ten szal, bo uważam, że robi on wrażenie. Podoba mi się właśnie też, że ta faktura jest taka nieregularna, że ta alpaka tak gdzieniegdzie wypuściła takie włoski, które się tak zbiły w takie drobne kuleczki. Myślę, że fajnie to wygląda. No i jestem ciekawa, czy właśnie też po blokowaniu nie będzie ten szal na przykład podgryzał, bo teraz on totalnie nie podgryza. No ale tak miałam właśnie też z tym moim cloud sweater, że niby był mięciutki, nie podgryzał, fajny, a jak go zablokowałam, to <laughs> jednak zaczął podgryzać. O, myślę, że można też ten szal nosić w ten sposób, powiem Wam. To jest plusem tego szala, że możesz się tak właśnie opatulić i że praktycznie przypomina on taki kapturek. Chciałam Wam jeszcze pokazać mój planer, o którym mówiłam w poprzednim odcinku. Właśnie na ten rok postanowiłam, że chcę sobie zakupić jakiś taki kalendarz, planer, coś, w czym będę mogła sobie wpisywać, nie wiem, tematy filmów, jakieś swoje tam najważniejsze rzeczy. No i ostatecznie postawiłam właśnie na planer z Jaśnie Plan. Stwierdziłam, że tutaj jest właśnie więcej takich rzeczy do wypełniania, chociaż też nie wiedziałam dokładnie, czego się spodziewać. Tam mniej więcej na stronie było pokazane, co jest w środku, ale wiecie, póki tego nie otworzysz, nie wypełnisz, nie zobaczysz, no to tak naprawdę się nie przekonasz. Ale kalendarz byłby tylko takim miejscem, gdzie właśnie wpisuję sobie dni i konkretne rzeczy, a tutaj mam więcej takich jakby przemyśleń, które mogę sobie wpisywać, więcej jakichś takich rzeczy do wypełniania. Tym się jeszcze różnił ten planer, że tutaj mamy okienka, w które sami sobie musimy wpisać daty, tak żeby się to nam zgadzało z całym rokiem, jaki teraz mamy.
Chciałam Wam jeszcze pokazać, jaką książkę teraz czytam, bo myślę, że jest ona bardzo fajna i taka bardzo w temacie, bo mamy tutaj temat przewodni zima i powiem Wam, że ja e, chyba lubię tego typu książki, które właśnie opierają się gdzieś tam na tej zimie, zimowaniu i szeroko generalnie pojętej zimie. E, w tym roku właśnie czytam sobie tą książkę, a w podobnym okresie rok temu e, czytałam tą książkę, Zimowanie. Ta chyba jest taka bardziej znana, a ta mi się wydaje, że jest po prostu nowsza. I jak tylko ją zobaczyłam, to stwierdziłam, że chcę po nią sięgnąć. Szczególnie też moją uwagę przykuł tutaj opis, ponieważ jest tutaj właśnie nawiązanie do tego, że autorka podróżowała po takich zakątkach świata jak Norwegia, Japonia, generalnie kraje właśnie skandynawskie, gdzie właśnie starała się odkryć tą zimę. I chyba też przykuło to właśnie moją uwagę, że jest tam nawiązanie do krajów skandynawskich. Ta książka mi się właśnie podoba. Ta książka mi się rok temu właśnie podobała, byłabym skłonna ją polecić, ale myślę, że jest to bardziej taki właśnie zbiór opowiadań, w których właśnie przewija się ta zima, w których przewija się też dużo wątków natury zimą. I chyba jest też takie właśnie porównanie tej zimy troszeczkę do takich okresów naszego życia, które są dla nas właśnie trudniejsze, cięższe, gdzie właśnie też musimy pewien czas przezimować. Mam na myśli tutaj na przykład żałobę, chorobę, rozstanie, wszelkiego tego typu rzeczy. Jest jakby opis tego, że zima daje nam taki czas na odpoczynek, na zregenerowanie sił, na to, żeby jakby pozwolić sobie też wejść w te takie gorsze emocje, trudniejsze, bo jak jest zima, no to jednak za oknem jest ciemno, mamy mniej słońca, dłuższe są noce, więc jakby musimy totalnie podejść inaczej do tego e, czasu <laughs> w naszym, w naszym życiu, e, a często chcemy tą zimę właśnie przejść w taki sposób jak, jak lato, czyli dalej być super produktywnym, dalej robić wszystko na maksa, a jakby odzwierciedla to natura, że zimą nie zawsze trzeba po prostu robić wszystko na maksa. Czasami właśnie warto sobie dać te parę chwil na to, żeby zwolnić. Myślę, że były tutaj też bardzo fajne takie i ciekawe opisy natury.
Był tutaj wątek właśnie hibernacji zwierząt, był też wątek roślin, drzew, to, że nawet zimą one już przygotowują się na to, żeby właśnie wypuścić pączki na wiosnę, bo nam się wydaje, że właśnie drzewa obumierają zimą, a to nie do końca tak jest. Drzewa właśnie wtedy czerpią bardzo dużo takich sił witalnych na to, żeby wiosną rozkwitnąć. I jest dużo bardzo takich odniesień właśnie do tego, mm, ym, no jak po prostu przezimować. <laughs> Generalnie już rok temu czytałam tą książkę, więc nie wszystko jestem w stanie tak do końca opowiedzieć, ale myślę, że czasami taka namiastka e, potrafi już nas zachęcić do przeczytania danej książki. E, I e, na pewno jest to taka książka, którą fajnie sobie czytać powoli, bo jest tu dużo takich po prostu opowieści z życia i myślę, że właśnie nie jest to taka książka, którą trzeba faktycznie połknąć na raz, która jest, wiecie, na maksa wciągająca. Bardziej jest taka właśnie to książka, żeby się przy niej rozluźnić, wychillować, pozimować. <laughs> A z kolei ta książka, mam wrażenie, że momentami ma bardziej takie praktyczne porady na to, jak po prostu pokochać zimę, jak dać tej zimie szansę na to, żeby, żeby ona nie była taką porą roku, na którą, wiecie, narzekamy, na którą zawsze po prostu większość ludzi narzeka, bo jest zimno, bo jest mokro, bo jest ciemno, bo nie możemy robić tych wszystkich rzeczy, które byśmy chcieli robić, bo jest po prostu e, trudniej. E, I ta książka też opowiada jakby e, o zimie, trochę porusza też niektóre podobne rzeczy, które były właśnie w tej książce, czyli są odniesienia do natury. Był nawet cytat właśnie z tej książki, w tej książce, ale myślę, że nie jest to właśnie dokładnie to samo, jednak jest tu troszkę inne podejście. No i bardzo fajne są takie nawiązania właśnie na ten moment, bo ja przeczytałam może z pół książki, do właśnie krajów skandynawskich. Są fajne określenia, jak na przykład okienna pogoda, czyli taka, którą fajnie się ogląda zza okna. I jest to właśnie określenie, które stosuje się w jednym z krajów skandynawskich. Jest też coś, co mnie właśnie zaciekawiło, jak to, że bodajże w Islandii oni mają też takie określenie na zapach zimy, że dla nich to jest bardzo taki mm, No, że jak ktoś powie po prostu zapach zimy, to jakby oni od razu gdzieś tam czują w sobie, co to jest za zapach, że on daje takie poczucie świeżości, orzeźwienia, bo wtedy powietrze jest po prostu takie rześkie i no myślę, że fajnie to po prostu przeczytać w tej książce. Ja nie do końca jakby może umiem to opowiedzieć. Co też mnie bardzo zaciekawiło, że faktycznie jest taki sklep, który tworzy zapachy właśnie tam na Islandii i że oni mają wśród swoich perfum zapach zimy i nie pytajcie, jak od razu zachciało mi się jakby powąchać ten zapach, <laughs> poznać go, może nawet nosić na sobie, no ale może kiedyś. Jeszcze nie przeczytałam całości, ale myślę, że są tutaj też bardzo fajne inspiracje, jak choćby na to, żeby przyglądać się naturze, żeby, no nie chciałabym też za dużo zdradzać, ale żeby sobie tą naturę fotografować, bo natura e, przynosi nam bardzo pozytywne emocje i jeśli faktycznie się to zastosuje, to y, można to po prostu dostrzec. No jestem jeszcze ciekawa, co będzie dalej. Y, bardzo mnie ciekawią te wątki właśnie mm, takie nawiązujące do krajów skandynawskich, czy po prostu do innych krajów, w których zima jest nawet gorsza niż u nas. I myślę, że to jest bardzo ciekawe, żeby troszeczkę inaczej spojrzeć na zimę, żeby na nią tak nie narzekać i żeby może częściowo też po prostu pokochać zimę. Mam nadzieję, że za dużo nie zdradziłam. Jeśli znacie jeszcze jakieś takie książki, gdzie ta zima jest powiedzmy głównym bohaterem, albo gdzie jest dużo tej zimy, no to koniecznie mi dajcie znać, bo jak ja wpisałam sobie właśnie zimowanie, zima w Empik, wyszukiwarkę, to znalazło mi tylko to, więc no jeśli znacie, to koniecznie dajcie znać, bo mm, widzę po sobie, że lubię czytać takie książki, szczególnie w tym takim zimowym okresie. E, lubię nabrać takiego troszkę innego spojrzenia też na niektóre rzeczy. No i lubię takie ciekawostki też chyba o, o zimie <laughs> albo o innych krajach po prostu. Myślę, że w tym filmie to już będzie wszystko. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz, to koniecznie zasubskrybuj kanał. Zapraszam również na mojego Instagrama, Instagram szevcia. No i życzę Wam miłego dziergania, no i do zobaczenia w następnych filmach. Pa, pa!